Siemanko! Rok temu spędzałam wakacje w Egipcie i zszokowała mnie powitanie tych wszystkich ludzi, podczas kiedy chodziłam tymi wszystkimi uliczkami czy siedziałam nad basenem, to wszyscy ludzie się do mnie uśmiechali. Wszyscy byli dla mnie mili, wszyscy mówili mi cześć, chociaż tak naprawdę widzieli mnie pierwszy raz na oczy w swoim życiu. Nieważne, czy mi pięćdziesiąt lat, czy piętnaście, i tak każdy się ze mną witał i się do mnie uśmiechał. To było zupełnie coś innego niż u nas, niż u nas w Polsce. Ale także były minusy tego kraju, ponieważ kiedy widziałam, jak te wszystkie kobiety nie mogły odsłonić nawet kawałka stopy czy ręki, musiały mieć nawet buty masakrycznie zakryte, sukienki jakieś do kostek, miały tutaj jakieś szale, miały głowę zakrytą, nawet twarz i tylko oczy im było widać. To było niewyobrażalne, kiedy zjeżdżały w tych grubych ciuchach do wody, podczas kiedy był skwar i było pięćdziesiąt stopni, a ja stałam w samych majtkach i w samym staniku. Był też minus jej przesadnej tolerancji, ponieważ niektórzy mężczyźni byli za bardzo napaleni, że tak powiem, na te Polki, Ruski i w ogóle na e, dziewczyny, które tam przyjeżdżały na wakacje. Ciągle patrzyli się tam, gdzie nie powinien mężczyzna się patrzeć, podczas kiedy ma swoją kobietę. Byli po prostu tak napaleni, patrzyli się, robili jakieś dziwne miny, czasami mnie przerażali. Nawiązując do innego kraju, na przykład mój chłopak był w Holandii na wakacje i właśnie tak samo zauważył, że ludzie są okropnie tolerancyjni, okropnie mili dla siebie. Nikt się tak naprawdę niczym nie przejmuje. Kiedy był w Amsterdamie, Amster- Amsterdam to po prostu ludzie są tam tak wyluzowani, nie tylko przez marihuanę, chociaż to może mieć duży wpływ na to. Ludzie tam przez cały dzień i przez całą noc imprezują, po prostu niczym się nie przejmują. Wszystko jest dla nich takie, o, takie na luzie. Szkoda, że u nas w Polsce nie ma czegoś takiego. Mój tata pracuje w Norwegii i mówi, że tam jest taki zwyczaj, że wszyscy, kiedy jest dzień zakończenia roku, kiedy zaczynają się wakacje, cała młodzież, wszyscy są ubrani w czerwone mundurki. Kiedy jedzie przez te norweskie miasta i ulice, to wszędzie jest czerwono, bo wszędzie widzi młodzież tak samo ubraną. Oni idą na rondo, takie normalne ronda, jak są u nas przy ulicy i tam wszyscy sobie zasiadają, nawet ci, którzy mają czternaście piętnaście lat i piją sobie tam piwo właśnie w dzień zakończenia wakacji. U nas to zapewne skończyłoby się od razu mandatem, wytrzeźwiałką, dzwonieniem po rodziców i od razu po dwóch minutach w tym miejscu, w którym bym siedziała sobie ze znajomymi i piła sobie piwo, na pewno przyjechałaby od razu policja, no ale tam jest inaczej i to jest moim zdaniem wielki, po prostu ogromny plus. Byłam też kiedyś w Niemczech i tam także ludzie są bardzo mili. Przychodziłam do sklepu, to od razu widziałam kasjerkę uśmiechniętą, pytała się, czy na pewno to, czy może coś innego, tutaj doradzała, to to, bo rozmawiałam z nią oczywiście po angielsku. Od razu milutko cenę, wszystko wydawała i w ogóle wtedy, kiedy idziesz na takie zakupy, od razu dzień ci się polepsza, kiedy ktoś jest dla ciebie taki miły. A nie przychodzisz do takiej Biedronki, wchodzisz sobie, baba siedzi, pip, pip, piętnaście pięćdziesiąt dziewięć.
Przepraszam, ile? piętnaście pięćdziesiąt dziewięć. Mogę być winna grosik? To jest właśnie minus naszej Polski, że ludzie nie potrafią się cieszyć życiem, być wyluzowani, iść do przodu, bawić się, tylko wszędzie jest tylko stres, nerwy, pośpiech i wszystkim się muszą dookoła przejmować. Nie potrafią się tak centralnie wychilloutować i iść przed siebie, tak jak na przykład robią to ludzie w Amsterdamie. No ale niestety naszej Polski nie zmienimy i musimy żyć w tym kraju, chociaż ja tak wam powiem, że troszeczkę lubię tą Polskę. A co wy myślicie na temat kraju, na temat naszej Polski i gdzie byliście, czy na wakacje, czy na ferie, czy ogólnie w swoim życiu, w jakich miejscach byliście, to piszcie mi w komentarzu. I także piszcie mi pomysły na następne odcinki, ponieważ mam tyle chęci, ciągle bym nagrywała nawet codziennie, tylko nie mam pomysłów, dlatego może nie rzadko, ale nie aż tak często dodaję filmiki, ale w głowie mam po prostu czarną dziurę i nie wiem, o czym mam nagrywać, ale to wszystko piszcie mi w komentarzach. Jeżeli macie taką samą opinię jak ja, dajcie mi łapkę w górę. Jeżeli macie inną opinię niż ja, dajcie mi łapkę w dół, zasubskrybujcie mnie tu albo tu, nie pamiętam. Chyba tu, ale nie jestem pewna. No i dawajcie tam komentarze i wszystko sobie tam róbcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku i, i, i pa.